Powracam do tych wydarzeń. Parady w Gdańsku i marszu w Warszawie. By zrozumieć źródła tak różnych manifestacji polskiego patriotyzmu. Oczywiście w takich chwilach sięgam od razu po lekturę sprzed lat, a mianowicie po głośny esej Jana Józefa Lipskiego Dwie ojczyzny, dwa patriotyzmy. Uwagi o megalomanii narodowej i ksenofobii Polaków. Tekst z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku, opublikowany w drugim obiegu, potem był wielokrotnie wznawiany, także w wolnej Polsce. Można go bez trudu znaleźć w sieci. Czytałem go kilka razy, zawsze z tym samym przekonaniem, że opisuje istotę sporu wokół polskości, który, co tu dużo mówić, najsilniej dzisiaj dzieli naszą wspólnotę. Naturalnie zacznę od prostej obserwacji, że patriotyzmu nie sposób zadekretować i zamknąć w jednej formule, na przykład Polak-katolik. Nie wolno zatem mylić jego słownikowej definicji, wedle której patriotyzm to miłość ojczyzny. Słowo patriotyzm odwołuje się do, do łacińskiego słowa patriota, ojczyzna. Z miłością do narodu, a więc pojęciem, za którym stoją różne polskie tradycje polityczne, od romantycznych wzorców po koncepcję integralnego nacjonalizmu. Tak czy inaczej, istota problemu zawsze tkwi w charakterze więzi, która łączy wspólnotę. Lipski pisał o patriotyzmie opartym na chrześcijańskiej miłości bliźniego. Taki patriotyzm przeciwstawiał szowinizmowi, megalomanii narodowej, egoizmowi narodowemu i ksenofobii. Odrzucał przy tym bezwarunkową miłość do wszystkiego, co polskie, bo polskie, podkreślał, był przecież i O N R, i pogromy we Lwowie, i Przytyku, i Kielcach, i getto ławkowe, i pacyfikację wsi ukraińskich, i Brześć, i Bereza, i obóz w Jabłonnie w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, by poprzestać na dwadzieścia, na dwudziestu latach naszej historii. Patriotyzm to nie tylko szacunek i miłość do tradycji, lecz, lecz również nieubłagana selekcja elementów tej tradycji, obowiązek intelektualnego wysiłku. Wina za fałszywą ocenę przeszłości, za utrwalanie fałszywych mitów narodowych, za służące megalomanii przemilczenie ciemnych plam z własnej historii jest zapewne mniejsza z moralnego punktu widzenia niż wyrządzenie zła bliźnim, lecz przecież jest źródłem dzisiejszego zła i zła przyszłego. Dlaczego Paweł pisał tą książkę?
Dlatego, że chciał podzielić się swoim doświadczeniem, swoją wiedzą z innymi, z pokoleniem starszych, ze swoimi równolatkami, ale przede wszystkim z ludźmi młodszymi. W taki syntetyczny sposób przedstawił pewną swoją wizję miasta, życia, edukacji, ale także patriotyzmu. Właśnie patriotyzmu krytycznego, o którym pisał Lipski. Paweł zawsze rozumiał patriotyzm bardzo szeroko. Niekoniecznie przez noszenie koszulki z godłem na piersiach. Mówił, że patriotyzm to także punktualność, że patriotyzm i dbanie to także dbanie o lokalną społeczność, że jak idziesz i widzisz papier na ulicy, podniesienie go to też patriotyzm. Taki był Paweł.